W poprzednim odcinku wróciłem się przez jaskinię Digletów do Viridian Forest, by złapać swojego nowego Pokemona. Gdy już miałem swojego upragnionego Pikachu, czym prędzej wróciłem do Vermilion City. I skończyłem przed centrum Pokemon. Cześć, ja jestem Kataku i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Fire Red. I o Jezus Maria, nawet nie wiecie, jak bardzo ta nagrywka została opóźniona przez normalnie, kurde, tutaj jedną całkiem miłą rzecz, drugą już niekoniecznie. Ale dobra, zacznijmy może od tego, co chcę zrobić w tym odcinku, zaraz potem powiem, czemu <laughs> zostało to tak opóźnione. Więc co my chcemy sobie zrobić w tym odcinku? W tym odcinku myślę, że sobie pójdziemy na salę elektryczną, tylko tutaj nie wiem, czy będą na tyle można by się rozluźnić, żeby tutaj sobie spokojnie Matyldę doekspić, może do 20 levela chociaż. No ale dobra, spróbujemy. Dobra, więc co chciałem wam powiedzieć, że ta nagrywka została opóźniona dwoma rzeczami. Po pierwsze, taka mniej, bardziej przyjemna rzecz to, nie wiem, Judy robił live'a i po prostu jakoś tak <laughs> na nim byłem godzinę, przez co godzinę mi to opóźniło nagrywkę, jeszcze do tego nim sobie tam zawalczyłem, więc bardzo miło. A co się stało potem? Potem wchodzę sobie do Pokemonów, jestem w ogóle szczęśliwy, wszystko fajnie, mówię sobie, o kurde, nagram sobie odcinek, będą wszyscy zadowoleni i tak dalej, i tak dalej. A tu co? Gówno, bo okazało się, że nie zapisałem poprzednio rozgrywki, nie miałem Matyldy, ani niczego nie miałem dosłownie z poprzedniego odcinka i musiałem wszystko robić od początku, expić Matyldę, no po prostu wszystko złapać ją. Ze złapaniem jej był największy problem, ponieważ no... Ponieważ, nie wiem, jakoś tak nie miałem w ogóle farta, jeżeli chodzi o Pikachu. Miałem dwóch Pokemonów, znaczy dwa Pikachu płci męskiej na początek, ale ja chciałem jednak tą Matyldę. Chciałem Pokemona płci żeńskiej, a niestety, no tutaj moja obecna Matylda się tak chowała przede mną, że to już normalnie szkoda gadać. Dobra, w ogóle to... Czy gra nie jest za głośno może troszeczkę? Nie, nie jest. Mi się wydawało. Dobra, więc tak, dobra. Razor Leafem sobie tutaj bijemy, bo w ogóle weszliśmy sobie do sali, tego o tym zapomniałem wspomnieć. Jeszcze zobaczę sobie, czy nie mam przypadkiem może za głośno mikrofonu. Nie, jest wszystko ok. Ja jestem, nie wiem, jakiś Przewrażliwiony. Weszliśmy sobie do centrum Pokemon. Tak, weszliśmy sobie do centrum Pokemon. Dokładnie. Się bijemy z Pikachu. Weszliśmy sobie aktualnie do... Jak to się nazywa? Do sali. Do sali elektrycznej. No i walczymy tutaj oczywiście z pamperkami lidera. Jezus Maria, mój cebulak jest sparaliżowany. Ten Pikachu ciągle wali tymi atakami, przez które jest gorsza, no, celność u cebulaka. No, jak już nie jest sparaliżowany, to nie trafi, a jak już jest, no, a jak już trafi, to jest sparaliżowany. Dobra, Matyldą tu raczej nie ma co podbijać, chociaż mogę spróbować. Jakie mamy? Jezus Maria, 21, no dobra. Zobaczmy. Jezus Maria, Quick Attack, nie! Dobra. Nie, dobra, to nie ma sensu. Harambe. Harambe tutaj musi wjechać, bo tutaj będzie weaknessik taktyczny. Dobra, Pikachu całe szczęście nie trafił. My tutaj kończymy to wszystko. No ty, Quick Attack, oby mnie nie sparaliżował. Jak to nie trafił? Jezus Maria. Dobrze, dziękuję ci Harambe, dziękuję. Zaraz się musimy wrócić do centrum Pokemon, no bo przez tego cebulaka tutaj to szkoda gadać, ale nie, tutaj trenerzy za trudni, jak widzę, nie są. To jest najbardziej śmieciowa sala, bo w tej sali są te kosze na śmieci, w których trzeba znaleźć jeden przełącznik, po czym trzeba znaleźć drugi przełącznik, ale nie można się pomylić ani razu, bo inaczej przełączniki się resetują i to jest tak irytujące, że tutaj normalnie skorzystam sobie z save state'ów. Całe szczęście dobrodziejstwa emulatorów są dostępne. Także, no. Co tu się dzieje? Dobra, w ogóle zawsze, zawsze mnie zastanawiało, czemu ta machina jest taka wielka, bo to jest wielkie, przynajmniej nie wiem, jakoś ja to tak widzę. W tych grach, nie wiem, w poprzednich już nie jest, czy w późniejszych, nie poprzednich. W późniejszych nie jest to chyba już aż tak duże. A tutaj to jest taka wielka, rozbudowana machina. Czy nie wiem, może ja mam po prostu takie wrażenie. Okej, tutaj mamy Janusza, więc panie Janusz, zawalcz z nami. W ogóle no właśnie, to jest Janusz, a tutaj mamy takiego elektryka bardziej. No w sumie elektryk Janusz może być. Dobra, co on tam ma? Voltorb. Kto by się spodziewał? Po trenerze elektrycznych Pokemonów, elektrycznego Pokemona. Normalnie na pewno nie ja. Cebulak, proszę cię, nie daj się teraz sparaliżować. Błagam cię. Dobra, zmniejszył mi tylko defensywę, ale teraz nie boli. Spróbujmy z Razor Leafa. I myk. No i bardzo ładnie, critical hit. No, Voltorb, dobra, Matylda, 15 level.
Nauczyła się Double Teama? Nie, myślę, że nie chcę jej uczyć Double Teama. Nie ma takiej potrzeby. Jakoś nie wiem, ja tak nigdy się nie opierałem w Pokemonach na tym, na ruchach, w sensie takich zmieniających statuty. Jakoś tak nie wiem, bardziej mnie interesowały czyste obrażenia i tak dalej. A nie, może to po prostu dlatego, że ja zacząłem grać w Pokemony w dosyć wczesnym wieku i wtedy jakoś tak, nie wiem, nie myślałem taktycznie, jeżeli chodzi o Pokemony. I tak dalej, i tak dalej. Ja się po prostu przyzwyczaiłem. Proszę, żeby nie był sparaliżowany. Dobra, bardzo ładnie. Jeszcze jeden Razor Leaf i ten... No chyba, że nie trafi. Jezus Maria, no dobra, Magnemite też nie trafił. Dobra, to zwracam honor. Razor Leaf, chociaż tak tylko w połowie, bo tak czy owak Cebulak mógł trafić. Co? Jezus Maria, Thundershock. Proszę, nie sparaliżuj. Nie. Dobrze, bardzo ładnie. I cut. Cutem to skończymy. W ogóle Cebulak jest cały not very effective dla Magnemite'ów, no ale dobra. Teraz powinien mieć level, tak, Cebulak level 30. Już niedługo ewolucja w sumie. Także no. Tu już. Pokemonki teraz trzeba zamienić, więc tak, Cebulaka z Harambe i Cebulaka z Abrahamem. A tak to no. <clears throat> Jeszcze tutaj jest jeden ziomuś, który chce się tutaj z nami zabawić. Hech. I dobra, to jest gentleman. Gentleman Tucker. Dobrze, zawalczymy sobie z gentlemanem Tuckerem. Wstawił Pikachu. Ja się Matyldą oczywiście bić nie zamierzam. Tutaj wystawię mojego Harambe. Proszę do mnie nie pisać. To za jakieś nieprzyjemne pisanie. Bo tu w CS-a chcą ze mną grać. Jezus Maria, nieładnie tak normalnie odpisywać ludziom <clears throat> na materiale, szanując swoich widzów youtuber. Bardzo, najbardziej na świecie. O nie, Harambe jest sparaliżowany. No ale dobra, na hita zdjął tego Pikachu. Matylda 201 expa, Harambe 201 expa. No i dobra. I gentleman został pokonany. Czy ja mam jakieś Paralyze Heale, czy muszę się dymać do tego? Do Pokecenter. Zaraz zobaczymy. O, nie, to jest Antidotum. To sorki. Memorki. Dobra, jest jeden Paralyze Heal. Harambe go oczywiście otrzymuje. Tutaj chyba myślę, że ta sala z Harambe nie powinna być jakoś bardzo trudna, no bo Harambe na wszystko będzie efektywny tutaj. Nope. Więc no. Aktualnie sobie tutaj poprzeszukujemy te kosze na śmieci, jak już mówiłem. Nope. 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 No to będzie chyba w pierwszym rządku, no chyba, że tutaj będzie. Nope. O, jest! No i myślę, że Co? Zresetowało się, ja pierdzielę, bo kliknąłem dwa razy. Nie, ale jajo zrobiłem, ja miałem to w takim dobrym miejscu. Byłby ten, tutaj byłby ten przełącznik. Jezus Maria, jak ja w to grać nie umiem, jak ja... O, dobra. Udało się. Teraz może być w... Poczekaj, w tym nie, bo ten już sprawdzałem, ten też sprawdzałem, ten też. Dobra, czyli musi być albo w tym, albo w tym, no chyba że to się resetuje. Ale dobra, dla pewności oczywiście zrobię sobie save state'a. Save state. Dobra. Czy tutaj? Nope. Dobra, ale nas to normalnie nie interesuje. My robimy load save state. I zaraz, my sprawdzaliśmy ten na górze. Oczywiście, że sprawdzaliśmy ten na górze, tylko oczywiście nie mogę nigdy zapamiętać. Dobra. Jak to nope? Jak to kuźwa nope? Się pytam. Load save state. Czyli jednak to się resetuje, czyli może być na przykład w tym. No, bardzo ładnie. Udało się. I dobra. I lecimy sobie teraz tutaj do naszego, no, lidera sali. Normalnie, ale on jest dla nas niegrzeczny normalnie. Za dużo normalnie, w tym normalnie, jak zawsze w każdym odcinku Fire Redów. <laughs> Okej. Leader Search. Co on tam ma? Voltorba ma. Dobra. Matyldę wystawiamy. Oczywiście Matylda nie będzie walczyć, bo będzie walczyć Harambe. W ogóle słyszałem takie dziwne teorie, że jak jest sobie ten lider tych z teamu Instinct? Żółci byli Instinct. Z teamu Instinct jest sobie lider. Ten taki z żółtymi włosami, on się chyba Spark nazywa. Jeżeli się tutaj normalnie nie pomyliłem. Jezus Maria, mi wyjebał. To podobno to jest jego ojciec. Przynajmniej takie są teorie. W sumie to całkiem fajna teoria. Mi się tam podoba. Ale za Pokemon Go, jak wiadomo, nie przepadam. Ale no. Ale Pokemon Go a teorie fanowskie to są w ogóle dwie inne rzeczy. Dobra. Wymiana. Leci teraz. No więc Pikachu na Pikachu. Robimy jeszcze Raichu, tego ostatniego Pokemona. Tego wam zaspoileruję. Taki spoilerik, spoilerik. Kurde, ten Pikachu ma 18 level. W sumie to... Wiecie co? Quick Attack. Dawaj, Matylda, dasz radę. O nie. Ja tam wierzę w Matyldę, że ona tutaj da radę. No, bardzo ładnie Quick Attack. Jezus Maria, Critical Matylda, weź go, nie zabij przypadkiem tylko. Jeszcze go sparaliżowała. Co frajer. Jak ten Pikachu nie ma polotu tutaj. O ty frajerze, super potion, tak? Dobrze, dobrze. Zobaczymy zaraz. Zaraz zobaczymy, kto tu będzie leżał. Full heal! Frajerze!
Dobra, Quick Attack, proszę cię. Oj, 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 oj. Quick Attack, Quick Attack, dawaj, Matylda. Nie trafiła. Fuck, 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 tu się dzieje. Quick Attack. Ajajajajajajajaj. Jezus ma... Dobrze, sparaliżowało go. Ten Pikachu będzie raczej pierwszy, więc nie mam zamiaru ryzykować. Szybciutko, gdzie jest jakikolwiek potion? Dobra. Super potion, nie mam zwykłego może. Nie chcę mi się tak super potionu wykorzystywać, no ale dobra, będę musiał. Chcę, żeby Matylda dostała pełnię tego expa. Także no, nakarmimy ją. 36 punktów obrażeń, no w sumie coś tam jej ten zregenerowało. O Jezus, nie, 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 nie plecak, nie plecak, no, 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 no. I quick attack. Ostatni, bardzo ładnie. Koniec tego Pikachu. Matylda 16 level, bardzo zasłużony. No i jeszcze prawie połowa następnego. Dobra, Raichu. Tutaj Matylda już nie ma polotu niestety. Jeżeli chodzi o tego Pokemona, tutaj trzeba zmienić Pokemona jak najbardziej. Kurde, zmieniłbym na Harambe, tylko on ma mało życia. No ale dobra, spróbujmy. Może Harambe nie zdechnie od razu. W razie czego poleci Super Potion. Double Team, okej. Jeżeli Harambe trafi, to raczej pobije go na jednego hita, także spróbujmy. Shockwave. Ajajajaj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. No i Harambe niestety nam tutaj zdechł. Znaczy no nie zdechł, bo Pokemony nie umierają. Nieprawda, nie umierają. Harambe nie umarł. Dobra, Psybeam i to <laughs> już będzie raczej koniec. No bo wiadomo, tutaj Abraham jest koksem i tak dalej. O, a to jeszcze nie koniec. Thunderwave. O Jezus, i musiał sparaliżować frajer. Musiał, musiał. Shockwave, o Jezus. Ale ten atak ma bardzo fajną tą animację. Mi się jak najbardziej podoba. Zjem sobie czekoladkę. Jezus Maria, ale mi wyjadł. Dobra, ale tutaj już leci w Psybeam. Także to nie ma o czym gadać. Dobra, Surge został pokonany. Dostaliśmy odznakę, która niekoniecznie pamiętam, jak się nazywa, ale wiem, że jest to oznaka elektryczności. No tak powiem, dobra. Dostaliśmy Shockwave'a, którego oczywiście zaraz zaaplikuję sobie na mojej tutaj Matyldzie. Aczkolwiek na razie chciałbym sobie użyć tutaj kata. O nie, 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 nie. Nie, nie, ja chodzę. Chciałem sobie tutaj użyć kata. I sobie po czym wejść tutaj. Ja sobie porozmawiam z Poke Center Lady. Siostrą Joj, potocznie zwaną. Ona mnie tutaj uleczy. Pięknie Pokemonki. W ogóle czy ja od tej pani z fioletowymi włosami brałem już versus Seekera? Tak, brałem. Okej, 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 okej. Dzięki, dzięki wielkie. Ile już nagrywka trwa? 15 minut, no to jeszcze z 5 minutek z wami sobie tutaj zagram. Dobra. Hello, Kataku.
Dobra, dobra, dobra. Więc teraz tak, może nie... O, no tak, zapomniałem, że miałem tutaj dać Matyldzie tego TM-a, co oczywiście jak najszybciej zrobię. To jest Grass, Ground, Fight, Electric. O, jest. Power 60. Bardzo ładnie, no wszyscy są... O, <laughs> nawet Abraham się go może nauczyć, no ale nie. Ja chcę go nauczyć na Matyldzie. Ja chcę go nauczyć na Matyldzie, dobre ten słownictwo. Ja chcę go użyć na Matyldzie, dobrze. Za Tail Whipa oczywiście. On tutaj nam za bardzo nie będzie potrzebny. Raz, dwa i pół. Matylda została nauczona tutaj Shockwave'a. Bardzo ładnie. Okej, okej, okej. I dobra. O Jezus, wypierdzielaj. Co ten? Co my tu mamy jeszcze do roboty? A no właśnie, to co mówiłem, czyli że to, co teraz mamy zrobić, może nie jest takie oczywiste, ale musimy się wrócić do Cerulean City. Tutaj przez całe te długie podziemia. O Jezus, tutaj są, dobra, tutaj są schody. I no, jeszcze wejdę sobie na rowerek. Pojadę troszeczkę w górę. No i dobra, tutaj było wcześniej takie przejście, do którego nie przeszedłem chyba. Tutaj możemy sobie to drzewko ściąć oczywiście katem, więc tak najbardziej zrobimy. I no. Są tutaj oczywiście trenerzy, jak na każdej drodze. Więc myślę, że sobie tutaj rozpoczniemy ich pacyfikację. W sumie to bardziej ich Pokemonów. Dobra, mamy Odisha, level 18 i mamy Matyldę. Myślę, że Matylda już powoli da radę, szczególnie, że ma tego Shockwave'a. Thunderwave? Czekajcie. No jest Shockwave, już się bałem, że mi gdzieś zniknął, dobra. Więc bardzo ładnie tutaj Matylda sobie, myślę, z nim poradzi. My się kurwa popisałem teraz. <coughs> A to może jednak zmienimy Pokemona, wiecie co? Jednak Harambe. Się kurde popisałem teraz znajomością typów. Taki dobry jestem. O nie, ktoś do mnie pisze. Co się dzieje? Dobra. Muszę tutaj odpisać, że 4 minutki kończę. No i tutaj już chcą zaganiać do gry. Sobie myślę, pogram troszeczkę. Dobra, Harambe. Oiż, Fainted ma, dobra, Matylda 150, Harambe 150. Następnym Pokemonem jest Bellsproutem. Oczywiście chcę wymienić na Matyldę.
Dobra, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Bellsprout się dzieje, dobra. 18 level. Matylda może niech lepiej nie podbija, bo się znowu popiszę swoim normalnie tutaj zaangażowaniem w grę. Znaczy nie, no dobra, zaangażowanie mam duże, aczkolwiek moja wiedza nadal jest niepełna. <laughs> Dobra. W ogóle to, no właśnie, <laughs> to też jest not very effective, a ja tego ciągle używam. Brawo, Kataku. Najlepszy na świecie jesteś. Dobra. Dlatego go sobie furią. Bo to mu na pewno więcej zabierze, no. Zabiłoby go pewnie na hita. Oczywiście ja wiem lepiej, jakie typy są efektywne na jakie typy. I ja oczywiście muszę użyć innego. Dobra, Oddish. Dobra, Pokemon. Harambe. No, mam jeszcze soczek. Się zaraz napiję. O nie! Tylko nie zatrucie, proszę. Dobra. Furia. Jak to miset? Jezus Maria, Harambe. Co ty zrobiłeś? Jakbyś mi powiedział, że nie trafisz, to bym cię chociaż uleczył. A tak to co będziesz obrywał od tej trucizny, dopóki tego... Harambe. My się pogniewamy. Co tu się dzieje? No zaraz będzie miał żółte życie przecież. No w końcu, dziękuję ci. No i tak go nie zabiję za hita. No chyba, że będzie fart. 5 razy trafi? Nie, 3 trafił. O Jezu, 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 Harambe. Co się z tobą dzisiaj dzieje? Bardzo ładnie walczyłeś w elektrycznej sali, a tak to... Tak to dupa. No i nie trafił, znowu nie trafił, o co tu chodzi? Jak dobrze, że ja w żadnego Nuzlocka nie gram, no właśnie. Myślę, że następną serię sobie pociśniemy na Nuzlocke i wtedy to będziecie się ze mnie śmiać. Wtedy to będzie, kurde, śmieszkowanie ze mnie. Takie no, będą mi wszystkie Pokemony umierać. Tak jak na streamie pierwszym. Gdzie mieliśmy grać Pokemon Fire Red Omega na Nuzlocke, ale w końcu powiedziałem, że nie. <laughs> Może lepiej nie. I dobra. Tak, chcę zmienić Pokemona oczywiście. Matyldę. Myślę, że sobie teraz Matyldę wystawię, uleczę Harambe. I wtedy sobie Matylda dalej tutaj będzie kosić. Znaczy Harambe właśnie będzie sobie kosić. Dobra, co ja chciałem? Chciałem... O, jest. Antidotum jest jedno tylko, no niestety, no ale dobra, no muszę. No muszę, no co ja zrobię, no nic nie... Kuźwa. Ale dobra, przynajmniej to nie jest mój taki aktywny, walczący Pokemon. Ale jak ten Bellsprout mi zatruje Harambe, to normalnie nie wybaczę. Zabiję od razu.
Jeszcze jedną czekoladkę. Ostatnią już niestety. No nie, oplótł mnie. Dobra, i furia. Kurde, mógł 4 razy trafić. Poszłoby bardzo dobrze. A tak to. Co zrobisz, nic nie zrobisz. Harambe mi... O, critical, teraz! Teraz, tak? Teraz. Dzięki ci wielkie. Jak on mi dzisiaj na złość robi. <clears throat> On to normalnie jest dzisiaj dla mnie niemiły. O nie, przeskoczyłem, a mogłem wrócić sobie do tego, do centrum. Fuck. A wiecie co? O, Realize. Wiecie co? Myślę, że sobie spróbujemy tutaj ominąć jak największą liczbę trenerów. Udało się, dobra. Tego zrobaczałego śmiecia już nie ominiemy. Więc to niestety, ale będziemy musieli z nim zawalczyć. Przedłuża mi się strasznie. Nie podoba mi się to. Miał się nie przedłużać. Beedrill. W końcu ktoś postanowił wyewoluować swojego Weedla w Beedrilla. Dobra. To jest nie, to jest trujący. Nie ma opcji. Harambe. Harambe nie wejdzie. Dobra, no to Alakazam. No cóż. <laughs> Alakazam. Znaczy, fu, Abraham. To jeszcze nie jest Alakazam. Nie będzie, dopóki się nie wymienię z nikim, z kimś. Ale spokojnie. Wy myślicie, że ja nie będę miał. Jezus Maria, recover. Ale ja dzisiaj nie uważam. Wy myślicie, że co? Że ja nie będę mieć Alakazama, ale wy jeszcze zobaczycie. Jeszcze zobaczycie. O Jezus Maria, no już przestań z tą furią. Dobrze, dziękuję. Psybeam, już. Mogłem tego użyć na początku. Już byś leżał. Już byś śmieciu w piachu był. Ale nie, dobra. Critical Hit jeszcze super effective. No to jest dopiero. To jest dopiero Pokemon dobry. Ucz się. Ucz się, Harambe. Kolejny Beedrill. Jezus Maria. Dobra, Matylda. Go. Comeback Abraham. Co tu się dzieje? Beedrill. Dobra, level 19. Znowu. I Pokemon zmiana na Abrahama. Znowu. Napiję się soczku, może jeszcze zaatakuję tym. Kurwa, wyrwałem cały korek. Jezus Maria, co jest dzisiaj za jakiś dzień pechowy? Skończyła mi się czekolada, Harambe nie chce współpracować, wyrwałem korek od soczku. No nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to. Tak to jest po prostu, nie wiem.
Jakieś zło ostateczne. A ja już zawalczyłem z Judim. To mi normalnie rekompensuje wszystko. Czekałem na te fajty. Czekałem na te fajty normalnie. Może nie całe życie, ale... Ale nie! Nie sala! Wróć! Wróć! Otwieraj. Rowerek. Dobra. Czy zdążę dowieść Matyldę na czas? Halo! Udało mi się. Dobra. Ty ulecz moje... <coughs> O kurde. Ale się zakaszlnąłem. Ty ulecz moje Pokemony. A ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. I widzimy się... Nie chcę jeszcze leczyć Pokemonów. I widzimy się w następnym odcinku Pokemon Fire Red. Cześć!